Kiedy mamy na przykład do podpisania szereg różnych umów i ty się na tym mało znasz i, i znowu się obawiasz, czy tam nie ma jakiegoś kruczka prawnego, żebyś potem nie musiał zapłacić i źle nie wylądował. Jeżeli masz przyjaciela, prawnika, który wszystko wie lepiej od innych i jest twoim zaufanym przyjacielem, to wystarczy, że ty mu je złożysz jeden podpis na pełnomocnictwie, na jego nazwisko i on, że jest twoim przyjacielem. Wszystko za ciebie będzie przeglądał, sprawdzał, kontrolował, podpisywał to, co trzeba, to, co, czego nie trzeba, nie będzie podpisywał. I ty żyjesz spokojnie, jak dziecko, jak dziecko Boże. I mamy takiego zaufanego przyjaciela, który wszystko wie najlepiej. Jezusa Chrystusa, który posyła swojego ducha. Ten Duch Święty nazywa się Paraklet. Możliwe tłumaczenie jest adwokat. Ten, który wie, zna się.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie będziesz fałszywie przysięgał. I dodaje, a ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. Ja sobie przypominam, jak byłem dzieckiem i między nami, dziećmi bawiącymi się, czasem ktoś coś podejrzewał kłamstwo. To mówił, a przysięgnij, że tak jest prawda. Dzisiaj, yy, chociaż nie używa się, myślę, przysiągu, tak jak Ewangelia tu daje, wtedy przysięgano. Yy, ludzie jednak yy, przysięgę uważają jako prawdę wzmocnioną, utwierdzoną. To znaczy, że potrzebujemy, czujemy we naszym wnętrzu yy, pewne zwątpienie co do prawdy i chcemy y, mieć pewność, co daje przysięga. Przynajmniej większą pewność, że tu nie wciska się kłamstwo, że nie będzie fałszu, że można na tym jakoś budować relacje, życie. Skąd się bierze w nas to poczucie pewnego zagrożenia, że ktoś nas oszuka? Mówi coś, co może nie być prawdą. To bierze się stąd, że jest pewne kłamstwo pierwotne. Diabła nazywa Pismo Święte ojcem kłamstwa, kłamcą od początku. I rzeczywiście pierwszy grzech powstał przez jego kłamstwo, gdzie wskazując na owoc zakazany, ale piękny, jak wszystko, co Bóg stworzył, pożądania godny, mówi: zrywaj, zrywaj, zjedz, będziecie jak Bóg. To było kłamstwo. Czego doświadczamy? Nie jesteśmy jak Bóg. I jakby mało było takich doświadczeń zwykłych, Pan Bóg zsyła pandemię koronawirusa. Nie jesteśmy jak Bóg. Jesteśmy i śmiertelni, i, i cierpimy, i, i są siły, których nie możemy opanować. Dotykają nas ból, cierpienie i śmierć. I to kłamstwo, którym y, szatan nas zakaził, zaraził, ono w nas jest. To poczucie, że drugi y, może nas oszukać, że nasze życie jest zagrożone. Dlatego, dlatego są też przysięgi, w naszym wypadku bardziej podpisy składane na umowach, bo jak jest na piśmie, to czujemy się jakoś bardziej zabezpieczeni. Tymczasem rozwiązanie jest inne, tak jak Jezus mówi. Jest dobra nowina, która polega na tym, żebyśmy przestali ufać temu, który jest ojcem kłamstwa, a zaczęli ufać temu, który sam jest prawdą, jak Jezus o sobie mówi. Nie trzeba przysiąg. Kiedy mamy na przykład do podpisania szereg różnych umów i ty się na tym mało znasz i, i znowu się obawiasz, czy tam nie ma jakiegoś kruczka prawnego, żebyś potem nie musiał zapłacić i źle nie wylądował. Jeżeli masz przyjaciela, prawnika, który wszystko wie lepiej od innych i jest twoim zaufanym przyjacielem. To wystarczy, że ty mu je złożysz jeden podpis na pełnomocnictwie, na jego nazwisko i on, że jest twoim przyjacielem. Wszystko za ciebie będzie przeglądał, sprawdzał, kontrolował, podpisywał to, co trzeba, to, co, czego nie trzeba, nie będzie podpisywał. I ty żyjesz spokojnie, jak dziecko, jak dziecko Boże. I mamy takiego zaufanego przyjaciela, który wszystko wie najlepiej. Jezusa Chrystusa, który posyła swojego ducha. Ten Duch Święty nazywa się Paraklet. Możliwe tłumaczenie jest adwokat. Ten, który wie, zna się i ten, który kocha ciebie. To jest dobra nowina, że nie musimy obawiać się, bo to przysięgać, nie przysięgać, jeżeli ty się nie boisz, że ktoś cię oszuka, jesteś prawdomówny jak małe dziecko, które jeszcze się nie nauczyło kłamać, bo niestety uczą się dzieci od nas. I, więc takimi chce nas Bóg. Kto nie stanie się jak dziecko, nie wejdzie do Królestwa Bożego. A więc nie trwóżmy się o nasze życie. Bóg jest tym, który pokonał diabła. On jest tym, który mówi prawdę i nie zawodzi. I prawda was wyzwoli ze strachu, z lęku. Przynajmniej częściowo jako świadek stoję i potwierdzam. Tak jest. Amen.